Biznes może być bardzo mocno uzależniony od bioróżnorodności. Czasami trudne jest to do znalezienia, do zweryfikowania, do zaobserwowania. Dlatego zapraszam Was do obejrzenia filmu, w którym w pięciu przykładach pokażę różne działalności i różne styki z bioróżnorodnością, co pomoże Wam poszukać w swojej działalności tego styku i zastanowić się nad ewentualnymi ryzykami i szansami dla Waszego biznesu. Przykład firmy z branży metalurgicznej. Firma zamierzała rozwijać swoją działalność w przyszłości, co wymagało od niej większego zużycia i zapotrzebowania na wodę. Wodę, którą ta firma pozyskuje w dniu dzisiejszym, zgodną z pozwoleniami wodnoprawnymi dawno temu wydanymi, pochodzi z ujęć powierzchniowych, czyli ze zbiorników wodnych, które są na cieku na rzeczce. Co się okazało? Analiza wykazała, że dostępność tej wody już jest bardzo mocno ograniczona, zaś przyszłe zapotrzebowanie, wzrost tego zapotrzebowania na wodę może okazać się niemożliwy do spełnienia z wykorzystaniem tego ujęcia. Problem ten można byłoby rozwiązać w różny sposób. Z jednej strony gospodarczo, technicznie, z wykorzystaniem nowoczesnych technologii, jak chociażby obieg wód, zamknięty obieg, ale również z wykorzystaniem bioróżnorodności, ochroną bioróżnorodności w górnym biegu rzeki, chociażby poprzez zabezpieczenie obszarów wodno-błotnych przed ich dalszym zagospodarowaniem czy meliorowaniem. To pozwoliłoby utrzymać wody w cieku w dłuższym okresie i spowolnić ich spływ w okresach deszczowych. Działania podjęte przez firmę skierowane na ochronę bioróżnorodności w takim właśnie miejscu, w takiej zlewni, mogą zarówno pomóc im zatrzymać wodę, a więc zabezpieczyć te swoje źródła, z których czerpią również w przyszłości, ale także pozytywnie wpłynąć na obraz firmy w kontekście społecznym. Bardzo ważnym efektem takich działań jest to, że firma w dalszej, dającej się przewidzieć przyszłości, będzie mogła funkcjonować i rozwijać się i wykorzystywać zasób, z którego korzysta, który jest ich głównym zasobem, czyli wody. Wróćmy jeszcze raz do tego przykładu, ale spójrzmy na to z innej perspektywy. W górnym biegu tego cieku, z którego firma korzysta, rozwija się rolnictwo i zabudowa. Ludzie tam zamieszkujący, ta społeczność lokalna również korzysta z tej samej wody. Wyobraźmy sobie w dalszych perspektywach, że tej wody zabraknie również tym ludziom. Zabraknie firmie, zabraknie tym ludziom. Można spodziewać się tylko jednego – konfliktów, dużych konfliktów społecznych, które mogą doprowadzić do przyblokowania działalności tej firmy. Wykorzystanie teraz działań opartych na bioróżnorodności, polegających na podjęciu różnego rodzaju interakcji ze społecznością lokalną, poprawiających bioróżnorodność w tej zlewni, może przyczynić się, może pomóc firmie zarówno zabezpieczyć swoje źródło, swoje ujęcie wód, jak również ujęcie wód dla tej społeczności lokalnej, a tym samym poprawić reputację i widoczność firmy, markę w, wśród społeczności lokalnych. Dwie pieczenie na jednym ogniu. Kolejnym przykładem może być firma z branży kosmetycznej. Firma z branży kosmetycznej w sposób oczywisty musi dbać o branding, bo któż z nas chciałby korzystać z kosmetyków, które no, negatywnie wpływają na bioróżnorodność? No tak, ale czasami stwierdzenie, czy dana firma ma wpływ na bioróżnorodność w tak skomplikowanym łańcuchu dostaw jest bardzo trudne. Przykładem może być kwasek cytrynowy. Kwasek cytrynowy, który jest jednym z głównych składników wielu produktów w branży kosmetycznej, pochodzi nie z cytryn. Produkowany jest przez czarną pleśń z melasy z trzciny cukrowej. Taka trzcina cukrowa wymaga dużej ilości wody i wielu zabiegów agrotechnicznych, w tym stosowania wielu pestycydów. Głównie produkowana jest w krajach subtropikalnych, gdzie występuje wiele gatunków zagrożonych wyginięciem. Spływ tych pestycydów może w znaczący sposób ograniczać rozwój tych gatunków i wpływać negatywnie na bioróżnorodność. A więc widać, jak bardzo długi łańcuch powiązań może zaistnieć, żeby móc wykazać, gdzie, w którym miejscu firma ma styk z tą bioróżnorodnością. I teraz ograniczenia wynikające z konieczności ochrony tych gatunków mogą wpłynąć na produkcję trzciny cukrowej albo mogą, co gorsza, pokazać, że kwasek cytrynowy pozyskiwany w ten sposób jest, nazwijmy to, negatywnie wpływający na bioróżnorodność. Czyli firma może utracić swoją reputację, bądź, co gorsza, pokazać w sposób błędny, że jest prośrodowiskowa, że nie przeanalizowała wszystkich swoich łańcuchów dostaw, co w konsekwencji może zakrawać o tak zwany greenwashing. Żeby ograniczyć takie ryzyko i w ogóle ocenić skalę tego ryzyka i prawdopodobieństwa jego wystąpienia, konieczne jest przeanalizowanie całego łańcucha dostaw. Całego łańcucha dostaw do miejsca tak naprawdę często produkcji, produkcji w terenie. I tam zweryfikowanie, czy mogą się pojawiać negatywne wpływy na tą bioróżnorodność. Dopiero po przeanalizowaniu całego takiego łańcucha dostaw i określenia punktów styku z bioróżnorodnością, wpływów ich zasięgów i wielkości, jesteśmy w stanie podjąć pewną decyzję strategiczną odnośnie dalszego pozyskiwania te, tego typu środków, bądź zastosowania innych rozwiązań alternatywnych, bądź włączenie się w działania ochrony bioróżnorodności w miejscu produkcji. Kolejnym przykładem może być firma z branży spożywczej. Firma, która na potrzeby produkcji wykorzystuje olej palmowy. Bardzo często palma olejowa uprawiana jest w terenach tropikalnych. Filipiny, Indonezja. Wiele gatunków chronionych, wiele zagrożonych, wiele terenów, które wymagają dużych obostrzeń. Brak możliwości rozwoju kolejnych terenów pod uprawę palmy olejowej. Dodatkowo problem związany ze zmianami klimatycznymi. Te elementy w sposób istotny mogą wpłynąć na dostępność i cenę tego towaru, jakim jest olej palmowy pozyskiwany z tych regionów. To może wpłynąć negatywnie na koszty firmy, firmy naszej produkcyjnej. Jak sobie z tym poradzić? Prześledzenie całego łańcucha dostaw i zauważenie takich elementów styku z bioróżnorodnością oraz prześledzenie pewnych scenariuszy klimatycznych i zmian, które następują w miejscu produkcji, pozwala nam podjąć odpowiednie kroki, odpowiednie działania już na tym etapie wstępnym, zaplanować je i przygotować firmę do tych ryzyk. Zaoszczędza to kosztów, ponieważ pozwala również szukać różnego rodzaju innego źródeł dostaw bądź technologii. Kolejnym przykładem może być sklep detaliczny, sprzedający na przykład batony. Batony czekoladowe produkowane w Europie mogą być z kakao, które jest głównie dystrybuowane przez Niemcy. Jednocześnie kakao to, mimo że jest dystrybuowane przez Niemcy na Europę, pochodzi z krajów na przykład afrykańskich, Ghany. Ghana jako kraj wysoko rozwinięty w Afryce Zachodniej prowadzi gospodarkę leśną, udając odpowiednie uprawnienia pod dalsze wycinki lasów, pod produkcję właśnie kakaowca. Nie podlega przez to regulacjom innym, na przykład regulacjom E U D R, czyli dyrektywie o niewylesianiu. Dlatego też w ramach E U D R kraj ten nie jest widziany jako kraj wysokiego ryzyka wylesiania. Jednocześnie w kraju tym, w Ghanie, występują tereny leśne, które zajmują bardzo niewielką powierzchnię. Są to tereny dżungli, bardzo ograniczone swoim zasięgiem, a zasiedlają je bardzo rzadkie i unikatowe gatunki, które tak naprawdę są zagrożone w skali światowej. Należy się spodziewać, że Ghana w ramach ochrony tych gatunków będzie wprowadzała wewnętrzne ograniczenia legislacyjne, prawne, które finalnie pośrednio mogą wpłynąć na cenę kakao. W ten sposób produkt nasz, baton, który kupujemy, może być droższy. Widząc takie powiązania, które czasami są bardzo skomplikowane, łańcuchów dostaw, możemy spotkać właśnie zagrożenia różnego rodzaju legislacyjne nie tylko w kraju, z którego pozyskujemy ten pośrednio surowiec, czyli Niemcy na przykład, ale możemy również do-, natknąć się na problemy legislacyjne w krajach produkcji. Dlatego tak bardzo ważnym jest rozpoznanie całego łańcucha i określenie pewnych ryzyk, które mogą się pojawić w różnych miejscach. Przewidzenie tych ryzyk pozwala nam przygotować pewnego rodzaju polityki, strategii, w tym jak tutaj możliwe, że strategię zakupową, jak również informacyjną dla swoi-, dla naszych klientów, chociażby w oparciu o produkty produkowane z certyfikowanego kakao. Przykład z zupełnie innej branży.
Wyobraźmy sobie producenta prefabrykatów betonowych. Z jednej strony ma klientów, którzy od niego kupują, a z drugiej strony ma producentów substratów, od których musi zakupywać chociażby cement. Zdarza się, że klienci w celu realizowania własnej polityki, czyli na przykład budowy domów ekologicznych, wymuszają na takim producencie prefabrykatów odpowiednie normy, w tym też normy środowiskowe. Potwierdzenia tego, że sprzedawany przez nich produkt, ten prefabrykat betonowy, nie wpływa negatywnie na bioróżnorodność. W związku z czym ten producent, chociaż sam jako fabryka może i nie wpływa znacząco na bioróżnorodność, musi zejść niżej, do swojego dostawcy, dostawcy, a wręcz do kopalni, w której wydobywany jest ten substrat do produkcji betonu. I tu może zaistnieć negatywny wpływ. Jednocześnie patrząc na proces tych połączeń w łańcuchu całej wartości, może okazać się, że każdy kolejny poziom łańcucha będzie wpływał na siebie i mm, wymagał podjęcia odpowiednich działań, w związku z czym dla takiego producenta prefabrykatów mogą pojawić się różnego rodzaju ryzyka. Ryzyko wynikające jakby z konieczności budowania reputacji przez, wymagane przez klienta, jak również ryzyka z dostawą odpowiedniej jakości materiałów. Przewidując tego typu ryzyka, już na tym etapie można odpowiednio zmodyfikować politykę zakupową i wymusić na swoim dostawcu, dostawcy materiału, jakim jest wapień, do przygotowania odpowiedniej oceny i udokumentowania swojego wpływu na bioróżnorodność. Przewidując tego typu oczekiwania klientów, możesz wyjść naprzeciw i zdobyć nawet przewagę rynkową, oferując produkt, który będzie przez nich chętniej pozyskiwany.